Pisać? Szkoda czasu. Czytać? Kino, kryzys książki. Wydawca się krzywi. Papier, druk, zresztą czytelnik sam.
Bezwstydnie krótkie.
Nowele.
Ależ to głupiec!
Wiem.
Nie ma żadnych kwalifikacji.
Wiem.
W dodatku niezupełnie, jakby to no, niezupełnie pewny człowiek.
Wiem.
Takie odpowiedzialne stanowisko.
A masz pan innego kandydata?
Innego?
No przecież, tak od razu z miejsca.
Aha, e, no to wiedz pan, hmm, że ze względów taktycznych e, dla dobra stronnictwa on musi tymczasem być e, i mądry, i wykwalifikowany, i najzupełniej pewny.
Tymczasem. Zobaczy się co dalej.
No, chyba że tak.
Więc nie oddał?
Lepiej jeszcze, pożyczył znów trzysta złotych.
Idiota jesteś.
Ależ poczekaj, jaka ty w gorącej wodzie kąpana.
No więc gadaj.
Od razu ostro wsiadłem, a on, czy się zapieram, jak tylko będę miał, jak będziesz w potrzebie, też pomogę i mówi, napadłeś na mnie.
A ty?
Mówię mu, że jak żyję, na nikogo nie napadłem, tylko żeby zwrócił, a on, pożycz mi jeszcze trzysta, to już razem zwrócę.
I pożyczyłeś?
A co miałem robić? Mówił, że ma nóż na gardle.
<laughs> Idiota jesteś.
Rzeczywiście, ciekawy bardzo jestem, co ty byś na moim miejscu zrobiła. Miał nóż na gardle.
<laughs> Powiadam ci boki zrywać.
No nie wierzę.
Głupia jesteś, wracam właśnie od nich.
Ale skąd się u licha dowiedział?
Ba, kiedy dostał ostatni anonim, poleciał z nim do biura detektywów.
Daj pokój, bo pęknę do biura detektywów. No i co?
No nic, powiedzieli, że tak. Więc naprzód miał jego zastrzelić, potem siebie, siebie i ją, ją i siebie, a potem przebaczył.
A ona?
Ona mu przyrzekła, że ostatni raz.
I uwierzył?
Nie tylko on, ale ona, ona sama uwierzyła i to jest najkomiczniejsze.
Skąd wiesz?
Mówiła mi, wracam właśnie od nich. On zapłakany, ona zapłakana, jak w romansie.
Co też się dzieje na świecie?
Pomyśl tylko w dzisiejszych czasach. Idź do nich, przekonasz się, warto.
To i ty kradnij.
Nie umie, Ewuniu. Ani ojciec, ani dziad.
Spróbuj, Adasiu, widzisz przecie, czy ja wyrzucam pieniądze.
A czyż ja mówię?
Nie mogę końca z końcem. Życie brzydnie, dzieciska się marnują. Spróbuj także. Dlaczego inni?
Nie kuś mnie, kobieto. A jak jeszcze imię stracę? Pomyśl tylko. Sąd, śledztwo, prokurator, prokurator. Za nic.
No nie, no nie, ja tak tylko ślubowałam, to będę wierna, choćbyś nawet tam i został do końca uczciwy. No, uściskaj mnie, przytul mnie przynajmniej, Adasiu. Och, Boże.
To tak? Więc na to nasi bohaterowie krew przelewali, żebym w niemodnym kapeluszu chodziła? Na to zerwali kajdany, żeby żona urzędnika niepodległej w zeszłorocznych sukniach na pośmiewisko się wystawiała? Ty barbarzyńco, najeźdźco, ty okupancie!
No już dobrze, dobrze. Zmarnowałem ci życie. Dobrze. Źle zrobiłaś, że wyszłaś za mnie. Dobrze. Jesteś nieszczęśliwa, nie rozumiem ciebie, jestem egoista, tyran. Zgoda. Ale musisz chyba przyznać, że pieczeń jest przypalona.
Słuchaj, jak ona wszystko prawdę. Powiedziała, że nowina albo choroba. No i wiesz, Jadzia przecież.
Aha.
Powiedziała, że jestem uczciwa i wiele przecierpiałam. No wiesz, Kazik.
A.
Potem, że brunetka mi zazdrości, żebym się jej strzegła. Antosia. I że blondyn mnie kocha. Powiedz tylko, skąd ona może tak wszystko wiedzieć?
A o Bronku?
Też. Trochę mniej wyraźnie, ale też. Powiedziała, że Kazik mnie oszukiwał, Józek kocha szczerze, a o Bronku, że niby owszem, ale nie tak znowu bardzo. O dwie karty dopiero za Józkiem. No i pomyśl, czy można nie wierzyć?
Mhm. Mhm.
Dlaczego wyraźnie nie powiedzą? To wolno, tego nie. Temu wolno, temu nie. To wczoraj było wolno, o dziś nie. Józef za to samo nic, a Karol w kozie. Władek przed rokiem jeszcze nic, a Paweł już dziś w pace. Franek we Lwowie nic, a Filipowi w Warszawie wytoczono sprawę. A potem się dziwią, że zastój. Ludzie się boją. Nie mogą się zorientować. Nie każdy chce zaraz, żeby o nim gazety smarowały. Może by chociaż pisać zabronili. Ale nie. Pierwszy lepszy pismak weźmie i dopiero będzie cię szkalował. A jak ma dowody jucha, to ci i sąd nie pomoże. Jakie sądy, taka i cała, no, nie darmo Niemcy, jakże to polnische Bruderschaft.
Wiem. Wszystko wiem. Ty mi kurierkową wiedzą nie zaimponujesz. Tylko że dawniej kłanialiśmy się jednemu. Albo Niemcowi, albo Moskalowi. A teraz wszystkim. I Czech, i Moskal, i Niemiec, i Włoch, i Anglik, i Turek. Przecież nawet mamy posła w Palestynie też. Ja bym tym parchulom posłów jeszcze opłacał. Wolę jednego gospodarza niż dziesięciu. Tak.
Bój się Boga, przecież inni też.
Kto inni?
No Francuzi, Anglicy, Niemcy.
Powiadasz, że inni. Więc co z tego? Widocznie chcą. Widać im tak dobrze. A ja nie chcę i basta. Basta, rozumiesz? Basta!
Pan nie wierzysz? I ja nie wierzyłem, ale są. Wiem na pewno, już dawno. Wtedy nazywali się wolnomularze. Tylko panie, ani słówka. Nie wolno o nich, ani mru mru. Wszystko oni. Wojna, masoni, dolar, masoni. Jakaś tam, panie, heca, masoni. Tylko na miły Bóg, ani słowa, że ja to panu, bo sprzątną. Uważasz pan? Sprzątną bez pardonu. I nikt się nie ośmieli nawet dać znać do komisariatu. Otrują i cichosza, utopią i sza. Panie kochany, człowiekowi włosy dęba stają. Wiesz co robić? Nic. Sza. Życie każdemu miłe.
No właśnie, wróciłam późno, więc co? Z chłopcami? No tak, z chłopcami. Mamo, dosyć tej opieki! Bylem na czas przyszła do biura. A mama mi może zabroni? Ha, ha, jestem na posadzie, jestem niezależna. Może mam się kłaść do łóżka z kurami, z maszyną do pisania? Chce mnie mama wtrącić w perwersję? Dobre sobie. Mamo, ma, mamo, przestań się dąsać, mamo. Mamo, jak będziesz grzeczna i ciebie wprowadzę w świat. No, dobra, no, papa, pa, pa, pa.
Wyspiański? Owszem. Ale słuchaj, margrabina, niewidoma córka. I on się poświęcił. Potem ona go z takiego niebezpieczeństwa. A żebrak był spadkobiercą tego, co na galeriach. Spotkali się i dopiero zaczął ją całować. Tak pięknie. Płakałam. Śnił mi się. Jaki szlachetny. Bo gdyby nie... Zapomniałam, jakieś włoskie imię. Gdyby nie ten łotr, mogli się jeszcze w pierwszym tomie pobrać. Tyle cierpieć. Dwa tomy. Ale Wyspiański też niczego.
Mylisz się, mój kochany. Wcale nie bankructwo. Nie płacę, bo nie mam. Jak będę miał, zapłacę. Bankructwo to zupełnie co innego. Bankrutują, proszę ja ciebie, Żydzi. Bo na bankructwach zarabiają. Nie my.
Ale ty przecież masz i nie płacisz.
Przepraszam cię. Nie mogę w okresie ekonomicznego kryzysu zostawić siebie i rodziny bez grosza. To nie znaczy bankrutować. Nie mam na zapłacenie. To chyba wystarcza.
Jak ja mogłam? Jak mogłam? Właściwie on nawet wyraźnie nie powiedział, że się ożeni. Jeżeli kocha, powinien się ożenić. Ale nie mówił. A obojętny świat. Tak jakby się nic nie stało. Przechodnie chodzą po ulicy, tramwaje kursują, sklepy otwarte. Dzieci idą do szkół, no a co zrobię, jeżeli przyjdzie? Chyba powiem, że niegodziwiec. Ale jak mu znowu powiem, jeżeli nie przyjdzie? Że też nie ma na całym świecie człowieka, którego się można poradzić.
Bezrobocie.
Nie wiesz, kłamstwo. Kto chce pracować, znajdzie.
Samobójstwa.
Kłamstwo, symulanci, nie wiesz.
Drożyzna.
Złoty gospodarczy się przystosuje.
Fabryki zamykają.
Na osiem godzin nie warto otwierać nawet. Mają rację.
Podatki, licytacje.
Dla głupców. Nie jest tak źle, nie wiesz.
Sama nie wiem, jak to się stało. Zaraz na dworcu, taki uprzejmy, pyta się, do kogo, po co? Powiada, że trzeba być bardzo ostrożną, aż żenująco usłużny, już nawet nie jak znajomy, ale przyjaciel. Ten kapelusz on mi właśnie doradził.
Ale pomyśl, przecież to jednak okropne.
Ja też mu tak powiedziałam, bo trzeba ci wiedzieć, żem zaczęła strasznie płakać, aż mnie wodą cucił. I tak właśnie mówię, to przecież okropne.
A on?
Tak się jakoś naiwnie uśmiechnął i mówi, a cóż w tym złego, żeśmy wymienili kilka serdecznych wyrazów?
Kilka serdecznych wyrazów. Dziwna doprawdy ta Warszawa. Trzeba się będzie wybrać.
Mogą sobie, panie dzieju, robić co chcą. I ludowładztwo, i żydowładztwo, nawet komuniści. Owszem, mnie nic do tego. Mamy prezydenta, mamy ministrów, Sejm, płacą im, niech rządzą. Po mojemu głupio, ale trudno, widać tak musi być. Ale na moich śmieciach ja, pani. I tu niech mi się nie wtrącają. Demokracja? Dobrze, ale jeszcze nie u mnie. Może ja głupia, może nie taka znowu głupia, ale dopóki ja żyję, panie dzieju, niech oni mi tu swoich porządków. Tu nie, bo stracę wreszcie cierpliwość.
Mógłbym tak jeszcze długo, ale dosyć. Kryzys, papier. Czytelnik sam resztę w duszy dośpiewa. Pisałem w mieście stołecznym Warszawie, Sylwester, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty.